No cześć, witam się z Wami ponownie. Dziś postanowiłam nagrać film tylko i wyłącznie kosmetykami Avon, makijaż kosmetykami Avon. Mam taki jeden mały tylko wyjątek, ale to później Wam powiem. Będą to bestsellery, takie, które się najlepiej sprzedają w firmie, za którymi ja nie do końca przepadam, ale też część moich ulubieńców, których używam na co dzień i które bardzo lubię. Więc co, do dzieła. Zapraszam na dalszą część. I zacznę od kremu do twarzy. Krem to jest najlepsza baza zawsze pod makijaż. Musimy też sobie dobrać taką, żeby nam trzymała ten makijaż, bo nie wszystkie kremy się do tego nadają. Ten się nadaje. To jest krem na dzień z serii Distillery Shade the Day z S P F dwadzieścia pięć i on jest dość biały. Nie używam go nigdy, jeżeli nie nakładam podkładu, bo zaraz zobaczycie, bo zostawia białą warstwę. Biały taki nalot rozbiera twarz. W związku z tym, jeżeli nie nakładamy podkładu, no to nie rekomenduję. Natomiast jeżeli już faktycznie podkład nakładamy, to on się sprawdza i się dobrze komponuje razem z podkładem. Nie waży nam się ani nie przetłuszcza zbyt nadto. To są, to jest seria kosmetyków wegańskich. Dosyć nowa seria, dosyć droga seria. Niemniej ten krem polecam. Teraz kolejna rzecz i tutaj będzie już mój ulubieniec, czyli podkład Lux. To jest ten adaptacyjny z S P F dwadzieścia. Mam dwa odcienie, bo nie wiem, który tutaj mi będzie pasował. Mam Natural Glamour. Chyba za ciemny. I Nude Bodies. O, ten będzie w porządku. I użyję też do tego celu pędzelka z Avon. Te, co mam, będę używać, a przy oczach będę się posiłkować innymi firmami, bo niestety nie ma jeszcze w Avonie tak rozszerzonej mm, gamy pędzli do oczu. Natomiast te do twarzy są bardzo fajne. Tutaj jest jeden z nich. Numerek sto pięć. Film na temat tych pędzli był już na kanale. One są bardzo dobre, bardzo mięciusie, milutkie. No, przy czym sprawują swoją funkcję, czyli dobrze rozcierają produkty.
I doklepię to wszystko gąbeczką. Niestety nie mam tej z Avonu. A podobno jest świetna. Muszę wypróbować raz. Czy może w trakcie Wam powiem kilka słów o tym podkładzie. To jest taki mm, podkład, który się bardzo dobrze dopasowuje do naszej skóry. Jest dość kremowy, nie ma jakiegoś spektakularnego krycia. Natomiast świetnie sprawdza się przy cerach starszych, przy cerach dojrzałych. Wygląda bardzo naturalnie na twarzy. Nie robi nam efektu maski. Można go też trochę stopniować. Ja teraz to zrobię w niektórych miejscach, bo niestety nie przykrył mi wszystkiego. Ja go bardzo lubię właśnie za tą naturalność. Wygląda naprawdę jak druga skóra, nie widać go na twarzy. Myślę, że jest to bardzo pożądany efekt wśród kosmetyków. A skóra wygląda po prostu tak zdrowo, pięknie, świeżo. Korektor sobie zostawię na później i teraz mam coś, czego nigdy w życiu nie używałam. Z żadnej firmy. Jest to paletka do konturowania na mokro, która, jak się okazało, o czym nie wiedziałam, ma w sobie też produkty suche, czyli rozświetlacz i bronzer. Byłam pewna, że to jest cała paletka produktów kremowych, a nie, i się mile zaskoczyłam. Teraz sobie wezmę pędzelek. Mam inny pędzel z innej firmy, ale w Avonie jest też taki pędzel w tym stylu, tylko ścięty na płasko, który idealnie nadaje się do takich mokrych produktów. Dobra, zróbmy to. Naprawdę nigdy nie konturowałam się na mokro, więc to będzie pierwszy raz. Ja mam tutaj odcień mm, Glam and Shape. To jest chyba ten jaśniejszy. On jest taki opalający w sumie, ale łączy się z podkładem bardzo fajnie. Chyba się polubimy. No, polubimy się zdecydowanie. Wygląda to świetnie. Myślę, że pokuszę się o zakup tego drugiego odcienia, bo ten jest taki dość jasny. A jak wyjdzie troszkę słoneczko nam i będziemy mogli wychodzić na słoneczko, to przy mojej karnacji będzie to za, za jasne.
Ale super. No zobaczcie, jak pięknie wygląda skóra. Szkoda, że nie mogę jej tak zostawić. Niestety ja muszę przypudrować skórę, bo mam cerę mieszaną i się wyświeca. Dobra, tego jaśniejszego tutaj no nie użyję, no bo to już jest praktycznie odcień mojej skóry. Za chwilę też wykorzystam te dwa produkty pudrowe. A teraz mam jeszcze... Mam taki różyk w sticku. Nie wiem, czy one są jeszcze dostępne. Tak to wygląda. Mówię, jak już szaleć, to szaleć z kremowymi produktami. I on również wygląda świetnie. Czemu ja tego wcześniej nie próbowałam używać? No po prostu jestem w szoku. W szoku. Dobra, teraz użyję sobie korektor. I korektora to jest ta jedna, jedyna rzecz, której nie mam z Avon, bo żaden mi nie odpowiada. Część sobie chwali tą serię, która wyszła ostatnio, czyli z Power Stay, natomiast on nie ma dla mnie wystarczającego krycia. Użyję sobie z Maybelline korektora. Dobra, jestem. I teraz czas się przypudrować i zrobię to pudrem najbardziej popularnym moim zdaniem i najlepszym chyba z całego Avonu, czyli sypki Mark. To jest puder utrwalający, dosyć mocno matujący i niestety robi efekt flashback, więc na imprezę się nie nadaje, ale na co dzień bardzo go lubię. To jest puder transparentny, jest jeszcze wersja bananowa, ale tamten bardzo zarzuca twarz, więc jeżeli macie neutralną bądź chłodny typ urody, no to na pewno Wam się nie sprawdzi. Ewentualnie przy takich ekstremalnie ciepłych, żółtych karnacjach myślę, że tak, albo przy bardzo ciemnych karnacjach. Natomiast przy jasnych, moim zdaniem będzie widać to po prostu ten kolor nawet na mojej skórze się bardzo odcinał, więc tutaj jest też takie fajne mm, pokrętełko, które nam zamyka produkt i nam się nie wysypuje, więc bardzo przydatna rzecz. Dobra, przejdźmy teraz do, do konturu tego suchego. Mam tutaj tą paletkę i użyję sobie tego właśnie cienia jasnego, chłodnego do konturowania. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Mam tutaj taki pędzelek również z Avon. On jest w takiej ładnej skówce. Jest nadal dostępny i jest bardzo dobry. To lecimy. No słabo go widać na mojej karnacji. Miałam wziąć ten ciemniejszy jednak.
Dobra, mam tutaj również rozświetlacz, który mnie zaskoczył naprawdę, bo w katalogu w ogóle nie wygląda ten produkt jak rozświetlacz. I w opisie chyba nie ma żadnej informacji, że to jest rozświetlacz. Mam tutaj wachlarzyk, numerek sto siedem. Zobaczymy, czy wachlarzykiem da spoko efekt, czy będzie trzeba zrobić to pędzlem z, o silniejszym nacisku. O, słabiutko. Dobra. Wezmę sobie taki pędzel, to już nie jest z Avon, ale mają podobne chyba, jeżeli by się uparł. Taki języczkowy. Mm, bardzo subtelny efekt. Na pewno nie dla sroczek, które lubią się błyszczeć. To jest taki, nawet chyba dla mnie za słaby efekt. Kurczę, liczyłam, że to będzie coś w stylu tych rozświetlaczy Show Glow, Glow Show, jakoś tak. One są bardzo dobre. No dobra, coś nam z tego wyszło. Tak, teraz weźmiemy sobie jeszcze róż. Róż, żeby podbić bardzo ten, który jest pod spodem. Myślę, że tutaj mam takie róże potrójne, które bardzo lubię, są bardzo fajne, malutkie, poręczne. Tylko wolałabym, żeby miały przezroczyste wieczka, by człowiek wiedział, jaki tam jest kolor w środku. Myślę, że ten rześki na wiosnę. I pędzelek również z Avon, numerek sto dwa, taki skośny. I one są dość napigmentowane, te mocne kolory. Mam też taki jasny beżyk i taki brudny róż. One takie nie są, ale te takie żywe, no to trzeba lekką ręką. Dobra, mamy taki coś. I teraz mam jeszcze coś, co jest mega kultowe, czyli perełki brązujące. Serdecznie dziękuję Kasi za pożyczenie produktów, bo ja tych perełek nie znoszę. Naprawdę. Ale całe mnóstwo kobiet je uwielbia i je używa. Mam tutaj odcień Deepest Bronze i myślę, że jego bym chciała trochę dodać sobie na policzki, żeby to było takie ciemniejsze jednak, bo ta paletka była dla mnie zdecydowanie za jasna. Muszę zamówić ten odcień ciemniejszy. Natomiast teraz spróbujemy tymi perełkami. Dla mnie to jest taka trochę robota bez sensu. Trzeba się nadziubać, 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 żeby ten pędzel złapał produkt.
I daje jakiś efekt? No daje. On jest dosyć ciepły, więc dzisiaj będę dosyć ciepłe miała te policzki. Ale daje efekt, daje. Dobra, teraz się trochę opaliłam. A teraz jeszcze się troszkę Radiant Glow, <laughs> czyli rozświetlę. Tego odcienia konkretnie już nie ma w katalogu, natomiast jest pod inną nazwą, bardzo podobny, więc kto wie, czy to nie jest to samo. Wezmę sobie go tak troszkę jeszcze na, na policzki. Jak szaleć, to szaleć. Dzisiaj będę miała bardzo rozświetloną skórę, jak nie ja. <laughs> No, całkiem mi się nawet podoba ten efekt. Jest taki delikatnie różowy, różowe te perełki. Dobra. To by było na tyle z perełkami. W rogach będę Wam wrzucać ceny w aktualnym katalogu, jakie są tych produktów. I mam tutaj, wzięłam sobie kredeczki, które bardzo lubię. Jest jeszcze taka seria kredek. One są bardziej woskowe do brwi. Tamte są moim zdaniem dużo gorsze. Te kredeczki to są takie ze spiralką na końcu. Mają taką przyjemną, dosyć suchą formułę, która jakby wygląda bardziej jak cień na brwiach niż jak kredka takie wyrysowane. No i myślę, że już aktualnie przy moich włosach to ten rudy się sprawdzi. Rudy. To jest odcień medium brown, więc on taki rudy do końca nie jest, ale jest bardzo ciepły w każdym razie. I tak to wygląda. I teraz jeszcze na to położę sobie mój drugi ulubiony produkt do brwi, czyli taką maskarę. To jest maskara, która pogrubia jednocześnie i daje kolor i utrwala. W kolorze Deep Brown.
Dobra, mam takie brwi. Myślę, że po tej całej kwarantannie moje włosy już będą tak jasne, że bez problemu wrócę do lutego. Tak sobie patrzę w lustro większe i tak sobie myślę, żeby się przydało jeszcze trochę brązu na szyję i dekolt. Wezmę sobie te perełki brązujące. No w kamerze to wygląda jeszcze mocniej. One są troszkę za ciepłe jednak, myślę. Zbyt pomarańczowe. Ciężko nagrywać, kiedy są wszyscy w domu. Dobra, czas przejść do oczu. Mam tutaj trzy paletki, które są um, bardzo często kupowane przez klientki. Mam tutaj takie odcienie Metallic Nude, Toast Terracotta i Glow Teal, który już nie jest dostępny, natomiast podobne odcienie dostaniecie. I co? I zaczniemy sobie robić. Tutaj mam jedyny matowy cień w tej paletce Metallic Nude, brązowy, i nim wykonturuję sobie powiekę. Takim pędzelkiem również z Avon, puchatym, dwieście jeden numerek. Bardzo fajny. Pod łuki brwiowe nałożę sobie puder z Luxa, bo nie ma w tych paletkach żadnych beżowych cieni. Dobra, teraz sobie nałożę jeszcze trochę tego brązu na dolną linię. To wspomnieć, że tutaj jest w każdej paletce lusterko. Bardzo dobre. Dobra, mamy tak wykonturowane oczko. Teraz myślę, że przejdę sobie do tej paletki Toast Terracotta i chciałabym tego, tego, tego ceglastego użyć. Tutaj, żeby mi się te cienie ładnie przykleiły, wspomogę się nyksem.
Bo z tych cieni można dużo wyciągnąć, ale na sucho nie przyklejają się aż tak super spektakularnie. Chodzi mi o te błyszczące oczywiście. A na mokro. I w wewnętrzny kącik użyję sobie tego pięknego, ciepłego złota z paletki Metallic Nude. Teraz już bez żadnej bazy. Na dolną powiekę wziąłem sobie kredkę Mark żelową w takim turkusowym, pięknym odcieniu i za pomocą pędzelka nałożę sobie na... Nie, bez pędzelka sobie nałożę. I na taką bazę nałożę sobie ten turkusowy cień z paletki Glow Teal. Dobra, jak widzieliście, dołożyłam sobie tego brązu jeszcze w zewnętrzny kącik, takim zbitym pędzelkiem, żeby było mocne. I dałam też tego pomarańczu w załamanie troszkę, żeby ocieplić to oko, bo tamten taki jest dosyć chłodnawy, ten odcień brązu. I teraz kredka, czarna kredka. Kredka, która jest bardzo lubiana przez klientki Avon, czyli Glimmer Stick. Wykręcana, czarna, ułamana, bardzo czarna. Dam ją na linię wodną.
I teraz czas na tusz do rzęs. Bestsellerami w Avon na pewno jest tusz do rzęs Lux, ten złoty. Na pewno jest y, ostatnia nowość, czyli pięć w jednym, ten złoty, tak również tusz. No a moim ulubieńcem był do tej pory Avon Ultra Volume. Taki tusz. Niestety został wycofany. Mam nadzieję, że wróci po prostu w nowym opakowaniu. A obecnie jest dostępny Euphoric, który dosyć mocno pogrubia rzęsy i wydłuża. To jest y, ostatnio mój ulubieniec. No i tak wyglądają moje rzęsy z tuszem i bez. Jest różnica, co? No dobra. To by było tyle. I została nam pomadka. I o pomadkach to ja w ogóle chyba zrobię osobny film. O wszystkich pomadkach, jakie są w Avon, bo jest ich ogrom i większość z nich uwielbiam. A dzisiaj użyję sobie, myślę, takiej dosyć cielistej szminki. I na to damy błyszczyk z serii Show Glow. No i dobra, na ustach mam szminkę Mark Liquid Lip w odcieniu Naked Crush i na to bardzo leniwy ma aplikator ten błyszczyk, błyszczyk Show Glow Holochrome w odcieniu Amber. Bardzo ładny odcień. Myślę, że makijaż wyszedł całkiem spoko. Mi się bardzo podoba w każdym razie. To jak? Dajcie znać w komentarzu, czy zrobić ten film o pomadkach? Myślę, że byłby ciekawy, bo jest tego naprawdę ogrom. Wszystkich odcieni, oczywiście wszystkich pomadek nie posiadam, ale po kilka z każdej, no, mam. <laughs> Poznaliście hity klientek oraz moje hity. Są troszkę odmienne w niektórych kwestiach twarzy. Na pewno sobie wypróbuję ciemniejszy odcień tej paletki.
Mm, paletki cieni, no ja już teraz używam troszkę innych cieni jednak niż, niż takie Avonowe, ale musicie przyznać, że dało się z nich wyciągnąć co nieco. Ta gama kolorystyczna jest troszkę okrojona, mają trochę za mało matów, za dużo błyszczących cieni, ale myślę, że dla takiej przeciętnej kobiety, która się maluje na co dzień do pracy, to są takie cienie mm, wystarczające. Nie szukam innego słowa. Łatwe w obsłudze. O tak. Bo one można równie dobrze nałożyć palcem po prostu na całą powiekę jeden cień i sprawdzają się dobrze, a można też wyciągnąć z nich dużo więcej i zrobić takie dosyć mocne oko, myślę. Dobra, to by było na dzisiaj tyle. Żegnam się z Wami. Życzę Wam dużo zdrowia i buziaki. Do następnego razu. Widzimy się raz w tygodniu, w poniedziałek. Cześć!